Pewna osoba, nie zdradzę kto, ponieważ nie wiem, czy sobie tego życzy, poprosiła mnie o zestaw stworzony dla streamera i do nagrywania. Bardzo proszę. Jako procesor wybrałem i pięć siedem tysięcy pięćset. Czemu i pięć zapytacie? Powiecie, czemu nie i siedem? Dla streamera tylko i siedem. Nieprawda. Otóż chip oparty o architekturę Kaby Lake świetnie radzi sobie ze streamowaniem, nagrywaniem i wszystkim tym, co da się robić na YouTube czy Twitchu. Udowodnił to choćby Lipton, który pokazał, że transmisja jest płynna, nie zacina się, a widz odczuwa najwyższy poziom komfortu podczas konsumpcji nadawanej treści. Od procesora do karty graficznej. Tutaj wybór padł na G T X dziesięć sześćdziesiąt w wersji od Gigabyte'a, jednej z najtańszych kart na łamach sklepu Morele kropka net. Co ciekawe, jest to model G T X prezentujący największą wydajność w teście porównującym G T X dziesięć sześćdziesiąt, również wykonany przez Liptona. Tylko na czym to siądzie? Gigabyte B dwieście pięćdziesiąt M D trzy H. Na tym siądzie. Gdy wybierałem, szukałem płytki z odizolowanym układem dźwiękowym siedem jeden. Niestety modele tańsze takowej nie posiadały, a ten model był najtańszym, spełniającym wymagania. Cóż począć? No dobra, jak z ramem Kingston Hyper X Fury osiem giga D D R cztery w dwóch kościach po cztery gigabajty, taktowane dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce z opóźnieniami C L czternaście. Przyszedł czas na chłodzenie procesora. Padło na Silentium P C Spartan trzy L T. Bardzo dobry zamiennik boxa od Intela. Cichy, wydajny cooler. Czego chcieć by więcej? No dobra, R G B. Nośniki danych. Tutaj sprawdzony W D Blue o pojemności jednego terabajta jako dysk na dane i dwudziestoośmiogigabajtowy dysk Adaty S U osiemset na system. Całość zasili pięćsetpięćdziesięciowatowy zasilacz od Corsarza. Cechuje się dobrą kulturą pracy oraz świetnym wykonaniem. Podzespoły zamkniemy w odświeżonej wersji skrzynki R G jeden, czyli R G dwa. Dobrze wentylowana, pojemna i wszechstronna obudowa. Cena trzy tysiące osiemset dwadzieścia dziewięć złotych, bez systemu. Osoba, która kupuje ten komputer, posiada już system. Wystarczy obrócić komputer do góry nogami i spisać klucz, a następnie wprowadzić do instalatora dziesiątki. Proste, proste. Czas na prezentację wydajności całego zestawu komputerowego. Należy zanotować, że testy zostały wykonane na procesorach podobnych wydajnościowo, ponieważ nasza najnowsza i piątka niestety w sprawie testów dostępnych w internecie zawodzi.
Zestaw wydajny. Myślę, że idealnie wykorzystałem Twój budżet. Jeżeli Wy, moi drodzy widzowie, chcielibyście, abym złożył komputer dla Was w określonym budżecie, możecie napisać w komentarzu. Złożę z nowych, jak i używanych części. Do zobaczenia i cześć.